Jo, siemanko, z tej strony X B, gram w Minecrafta. Dzisiaj jesteśmy u mnie na plaży. To jest żłobek, tak, taki basenik dla dzieci. Yy, tu się otwiera z, z dwóch stron, to jest żłobek dla dzieci. Ta, ta...
A w którego Minecrafta włączyć?
No tego słonia.
Ja, ja gram w Crafting and Building. Bo, właśnie z niego nagrywam odcinek.
Słonia
Okej, teraz wam pokażę plażę.
A gramy na tym o świecie.
Oh my god. Patrzcie, to jest nasza plaża.
Tu nie można.
Tutaj są różne makarony do wyboru, do kolorów.
Czemu? Tu będziemy na tej takiej mapce.
Ty musicie przycisnąć. Ja biorę nie...
Ej, Igor, czemu ja nie mogę dołączyć do ciebie?
Bo on gra w innego.
Ja gram w Crafting and Building. O nie, zapomniałem, że ja mam Creative'a.
Dawaj, dołączaj.
A to co to? Wioska jest pistolet.
O nie, zapomniałem, że mam Creative'a, moi drodzy.
Dołączasz?
Yy, dzisiaj miecze te będą yy, ten naszym makaronem.
Dołącz.
Gdzie ty jesteś?
Dołączyłeś do mnie?
O nie! Do Igora!
Do, Fili- do, do Filipa.
O gdzie jest on?
Przetrwanie domyślne. Au.
Dobra, ten Minecraft jest popsuty, ja dołączę do Igora.
A dobra.
Jupi, czy ze mną nagrywasz odcinek na YouTube?
Tak.
Jupi!
Mogę do ciebie dołączyć, Olaf.
Nie.
Jupi! Jeśli się...
Bo mi się świetnie chce włączyć.
U, dzień dobry, proszę pana. Pan chyba tutaj za długo siedzi.
Ja też jestem do Igora.
Au! Ten pan jest niedobry. Idę sobie do żłobka dla dzieci.
Baby to it, Papa dream happen the one.
Albo nie. Ja, idę, ja będę sobie pływać.
Wow, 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 wow.
Olafa, wiesz, że inaczej... Ja sobie biorę niebieski makaron. Patrz, Olaf, niebieski makaron.
I czekaj, a jak teraz do ciebie dołączyć?
Zamiast mnie... Wejdź w zna...
Igor, dobra, już do ciebie dołączam.
A wiesz, że inaczej... Um, a wiesz, że inaczej...
Hey, Papa Dream.
Teleportuję cię, Olaf, okej?
Czekaj.
Okej, zaraz się widzimy. Okej, moi drodzy, oni mają problemy z, y, z dołączeniem, ale pewnie zaraz sobie dadzą radę.
Mam usu...
Y, chłopaki, słuchajcie, te miecze u nas są na niebie makarony do pływania. Tam mamy żłobek, a tutaj jest do pływania. A, i co, i co chwilę będę włączać dzień, żeby, no wiecie, co nie
Czekaj.
Ej, a mogę ja być z łapku?
było. Tam w żłobku się chcesz kąpać? Pod wodą? No.
No i ciągle.
Poczekaj, trzeba czekać, wiesz?
Już.
Jestem!
No widzisz?
Czemu ja spadam?
A, odrodziłeś się tam, czekaj.
Co to jest?
Proszę bardzo, jesteś. Hello!
Tam jakiś duch był.
A, to... E, jaki chcesz mieć kolor? E, musisz przycisnąć...
Minecraft, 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 Minecraft.
Musisz, musisz sobie przycisnąć... Chcesz żółty? Ej, nie bierz, nie bierz wełny. Jeśli, jeśli chcesz y, zielony, to wtedy, to wtedy naciskasz pod zielony.
Minecraft, Minecraft.
To wtedy naciskasz pod... Filip!
No możecie być cicho?
To wtedy Olaf, wiesz co robisz? Przyciskasz tą ramkę. Dlaczego opuściłeś grę?
To.
Co mam zrobić?
Dołącz. Bo się rozum...
No, co ty zrobiłeś?
Nic.
Co ty odwalasz?
No nic. Co, co ci się stało?
No ty mnie wyrzuciłeś.
Nie, ja cię nie wyrzuciłem.
Minecraft Unbuilding.
O, jesteś! Ej, jeśli chcesz, Olaf zielo...
Nie ma mnie.
Jesteś tutaj koło mnie.
No, ty jesteś ślepy czy co?
Patrz, jesteś.
O, jestem.
A, chce, a jakiego... Olaf, ja ci już tłumaczę.
No dobra, no czerwony chcę, no.
No to idziesz tutaj pod czerwony i przyciskasz pod czerwonym tą ramkę. Pod, czer pod czerwonym. Nie tą na górze, tylko tą na dole.
A Olafa to są głowy.
Spójrz w dół. Wie, wiem, bo nie ma tej tekstury.
No. I już.
No, dam ci. O, chcesz się... Patrz, u ciebie, u ciebie wygląda jako głowa, a u mnie jako miecz. Proszę bardzo, bierz makaron. I tak...
Czemu u ciebie komuś to wygląda?
No bo nie masz tego teksterpaka. Nie idź tu! Nie idź tu, bo nie idź tu, bo tutaj nie wolno, tutaj jest strefa, tutaj nie wolno. Dlaczego, dlaczego postawiłeś? Gracz został zabity przez zatopiony. Straci...
Gdzie ja jestem?
Ustawić ci spajponta?
No.
A mi ustawisz w żłobku. Mi ustaw w
Y, czy...
No, a potwór!
żłobku.
Czekaj, ustawię ci spajponta w żłobku.
Co to był za potwór znowu?
To był koń.
Czekaj, ja ci tutaj ustawię. Sypy.
Co tu się odwala?
A, W.
Patrz! Igor!
Spypont.
Możesz niszczyć.
Małpa.
I niszczyć.
A, małpa A. Giń.
A Dir to tak wolno?
Weź zgiń, to wtedy się odrodzisz w żłobku. Czekać.
Utop się.
Ja muszę teraz odzyskać
A tu mnie jakiś ten zabił.
topielec.
Nie, e, tu jakiś potwór jest. Jak ja zginę, to taki potwór mi się przed twarzą pojawia.
No to... No to weź zgiń.
Zaraz mi się też pojawi pewnie.
I muszę odzyskać to.
I Olaf gruby ginie. Mm,
O nie, ten topielec do mnie idzie. Au, rzuca jeszcze we mnie harpunem. Au!
Igor, co, mi, co tu trzeba zrobić?
I patrz, patrz, patrz. Zaraz będzie ten potwór. Taki przed twarzą. No, weź mnie do siebie tepnij. O, potwór!
A, to ja wiem, co to był. To, wiesz co to był? Ten, który, który ten, wiesz co robi?
Co?
Ten, który niszczy, że nie możesz niszczyć. Ten, ten, ten wielki purchawka.
Co on robi?
Robi... No nie znasz go? Ma tak... On jest wielki, ma takie kolce i ma ogon.
Ale czemu on mi się pod, przed twarzą cały czas pojawia?
Au.
Ja teraz kopać nie mogę.
Czekaj. Yy... Stój.
Daj mi to.
Yy...
Igor, jaki ja mam teraz?
Daj mi to.
Yy, kilno... Kilnę cię, okej? Że, że wtedy się odrodzisz w żłobku. Kill. Yy...
Jest!
O, Filip też go dostał.
Ty, się, ty go dostałeś?
No!
To jest jakiś głupi.
Igor, Igor, tepnij mnie.
Ja muszę szybko iść po Olafa, po Olafa makaron.
Gdzie jest ten żłobek?
Tam, o, na dole.
Igor, tepnij mnie.
Gdzie jest żłobek? No nie ma go.
W tym, zielo- w tym arianowym tunelu.
Gdzie?
A gdzie ty poszłeś?
Tu.
No to się teleportuj. Bo to nie tam, chodź.
A
Chodź, Olaf, tutaj.
A tu co jest? Jakie schodki?
Chodź, Olaf, tutaj. Chodź na plażę tutaj, o, na dół do mnie. I, tutaj, i tam w żelaznym jest y, ten żłobek, tam, o, dla dzieci. Tutaj, o, no idź tam, bo ja tam długo robiłam.
Igor, tepniesz mnie?
Tak,
No, super, mam, mamy wszyscy... Yy, yy,
A!
Elo!
el,
Idę.
Czemu mi nie mówisz?
że co?
Olaf, elo!
No, chodź!
Wow.
A co to za dźwignia?
Uruchamia wodę do żłobka. Wiecie? No co, się kąpcie. To jest, dla, to jest do żłobka.
A!
Kurwa, spierdalam!
No co? Nie bójcie się, bo to jest otoczone bariery blokami.
Barier blokami?
No, otoczone.
A gdzie jest zielony?
Zielony?
Hmm? Nie, to nie jest.
Ej, czemu ty to barier blokami zrobiłeś?
No, żeby dzieci, żeby było fajniej, bo myślałem, że... Filip, dlaczego ty to postawiłeś? Niszcz to. Czekaj, ja ci to zniszczę.
A, zaleję ci wszystko wodą.
A biorę sobie niebieskie.
Zalałem ci wszystko wodą.
Filip, dlaczego ty to stawiasz?
Daj mi się skończy to zmęczenie.
No co ty robisz? Filip, ty mi ty przeszkadzasz. No i bierz, no i bierz to.
A jak to trzeba założyć na głowę?
Yy, wychodzisz w ekwipunek i na głowę.
A co?
I patrz, Filip, teraz na mnie. Filip, patrz teraz na mnie.
Okej?
Oh my god, patrz, Olaf, jak to wygląda.
Ej, a daj mi, daj mi!
Też to chcesz?
Tak.
Yy, czekaj, jak...
A daj mi ten mieczyk w ogóle.
Ale to musimy mieć tego tuksterpaka, wiesz?
Igor, pływam.
No dobra, daj tą głowę. Bo ja zmęczony, ja nie mogę nic zrobić.
O, będziesz musiał mieć żółtą, bo, bo jedna zaginęła.
To nie jest żółta.
Igor, topię się!
Ale... Masz makaron, on ci powinien utrzymywać, patrz! Nie topisz się!
Mm.
Bo...
Gdzie jest ten makaron?
No właśnie go już masz na głowie, tak, tak się nim pływa. I patrz, ja, o, nurkujemy! I pa, on tak robi, że...
Wyjechałem do żłobka!
Dzięki niemu, dzięki niemu tutaj, tutaj, dzięki niemu ten... Ej, chodźcie do żłobka! Tam do środka przepłyniemy, patrzcie gdzie! Patrzcie! Chłopaki, patrzcie, jestem w żłobku!
A!
A, do żłobka wpływam!
Ej, a co robi ten makaron?
No po prostu, to jest taka ozdoba po prostu. Ej, a patrzcie, ja wpłynąłem tutaj. O, przez to, patrzcie, przez co ja wpłynąłem. Chłopaki, patrzcie, przez tą dziurę wpłynąłem. Chłopaki, patrzcie! Chłopaki, no patrzcie. Patrzcie.
Mm.
Przez tą dziurę wpłynąłem.
Makaron!
Szybko, wpływaj tu!
Igor, twój makaron!
Na górę!
A!
Tepnij mnie. Bo swój makaron na dole zostawiłem. Igor. Igor, tepnij!
Okej, czekaj.
Ale na górę.
Czekaj, weź to otwórz, otwórz!
Czekaj.
Otwórz!
Proszę!
Igor!
Pływaj, bo one tu wpłyną.
Igor!
Pomóż!
Na górę!
A no czemu to zamknąłeś?
Tego nie zamknąłem, patrz, otwarte.
No.
Czekaj. Paweł.
Jestem blisko gdzieś flipa.
Czekaj, ja ci teleport. Patrz, tutaj jest otwarte. Było otwarte.
I to, czemu ja tu nie mogłem wejść? Otwórz, bo ja chcę wyjść. Jest swój ten.
Fipis, twój makaron pewnie dryfuje.
Mm.
O, widzę go, dryfuje tutaj wasze makarony dryf...
Dobra, mi się nie... Ja nie gram w Minecrafta.
Czy z nami nie nagrywasz?
Pływają.
Tutaj odnalazłem Olafa makaron, tam jest czerwony.
Tu są czerwone.
Tam, o jest, ale...
Baby, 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 tun.
Ja, ja jeden zgubiłem. Pod wodą.
Ja idę odłożyć żółty.
Gdzie?
O nie, źle postawiłem. A wiesz, że można też to stawiać? To jest wtedy takie duże. Okej.
Ale w co gramy?
Okay. Zielony.
Patrz.
Kto,
Bo ja nie.
kto to?
A do żłobka!
Tu Kacper Turski.
On u nas był tu.
O, goni mi topielec!
Anglia. I naprawdę jestem smutny, ponieważ mogliśmy zremisować, ale no, stało się co stało. Następnym razem będzie lepiej.
Bo ja nie.
Dzisiaj Hulk pokonał Spidermana.
Pokaż Igorowi y, turskiego Kaspra, bo on go nie pamięta.
Zbanował go. Bang. Nie, nie! A, nie, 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 co tu się... O, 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 o. Zostawcie łapkę w górę, no i suba, jeżeli możecie. Dzięki. Jerry, co tam robisz? Czekaj. A!
Co ty we mnie strzelasz?
Mam snajperkę. Czekaj, gdzie jest snajper? Ej, co jest tam? O, ktoś tam biegnie. A, no nie, zabrał mi jakieś rzeczy. Co to jest w ogóle? Czemu tak biega do...
Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że wam odcinek się podobał.
Kolegami, kim ty jesteś?
Ja się z wami żegnam, więc na razie!